Zapowiedział rodzinie, że wróci z Francji do Polski, by odebrać dokumenty, ale nigdy nie przekroczył progu rodzinnego domu. Mija już dziesięć lat od jakiegokolwiek kontaktu od Tadeusza Smolarczyka, a bliscy nie przestają szukać.
Przełom w sprawie, która przez dekadę nie dawała nawet odrobiny nadziei.
Wyjechał do Francji do pracy i ślad po nim zaginął. Jego siostra, szukając brata, opublikowała w sieci apel.
Pani Anna nigdy nadziei nie straciła i nigdy nie przestała szukać.
Wreszcie udało się, pomogli widzowie programu Ktokolwiek widział, ktokolwiek wie.
dziesięć lat ciszy, dziesięć lat strachu i jeden telefon, który zmienił wszystko.
Chcesz do domu? Tak? Będziesz w domu. Już się nie mogę doczekać. Jaka zachrypnięta jestem, ale już ci powiem, emocje są. Widzimy się za dwie godziny i jutro pędzimy do Strasburga, do Tadzia.
Pewnie.
Nie zostawimy go. Grzesiu, tu chodź. Ale już się nie mogę, już się nie mogę go doczekać.
No ja wiem, już za niedługo będziemy się znaleźć.
Już za niedługo będzie w Polsce.
To się samo z siebie po prostu wzięło. Pani poszukiwała swojego brata, który przebywał prawdopodobnie na terenie Francji. Po raz pierwszy padły informacje, że pan Tadeusz znajduje się w Lyonie. Są moje okolice, więc dlatego podjęłam się tego zadania, żeby tam jechać osobiście. Następne informacje były takie, że pan Tadeusz znajduje się w ośrodku dla osób bezdomnych, którzy potrzebują pomocy medycznej i okazała się ta informacja być prawdziwa.
He, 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 jest! Jest moja!
Dzień dobry.
Nie puszczę cię. Dzięki. To jest, dla mnie to jest po prostu szok. I nie spodziewałam się, że w swoim życiu będę jechać do Francji. Szacunek za, za pomoc twoją, przede wszystkim bezinteresowną. Szacunek. Tylko tyle mogę wyrazić, bo na razie to brak mi po prostu słów. Także mamy Tadzia, mamy Tadzia, jedziemy do Tadzia. Obojętnie jak, żebyśmy zajechali. Mam nadzieję, że całej Francji nie przejedziemy, ale żebyśmy trafili. No. Już niedługo będziemy u Tadzia, Becia.
To ty jesteś Beata Polka, nie?
Nie, nie, nie. Polka, moja muza. Moja muza, moja muza, moja muza, włącz nas,
Na spontanie, ale wyszło ci to zarąbiście.
C'est l'école de la vie qui m'emmène vers le haut, vers le bas. On sait jamais quoi que ce soit, on sait rien pourquoi au final je suis là même si j'y mérite pas, bordel, ça moi. La musique dans le cœur, dans la tête, mais faut jamais de ma vie, je ne changerai pas, être honnête et clair, je viens loin du ciel si tu préfères. Là où rêve touche la terre.
Dobre? Gdzie jest ten nasz Tadziu? Braciszku! Tadziu! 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 Przyjechaliśmy z Grzesiem po ciebie do domu. Zabieramy cię! Tadziu, kochany! Braciszku! Tadziu, kochany! Wracasz z nami we wtorek. Jedziesz do nas. Bierzemy cię samolotem. Już bilet, wszystko kupiliśmy dla ciebie. Zabieramy cię do domu.
Depuis ce matin, dix heures, il attend, il attend, il attend. Nous, on avait dit dix, enfin, on pensait qu'au début, c'était dix heures, donc on l'avait. Il s'est préparé, il s'est douché, habillé, on a rangé la chambre. Mais on a dit que vous arriviez à, sa famille arrivait à quinze heures, et depuis quatorze heures, il tourne. Voilà, il attend, enfin, il tourne, il est assis et il attend. Et c'est la première fois qu'il parle vraiment de sa famille. Jusque-là, il ne parlait pas du tout de, de sa famille.
No, Marysia, pokaż się chrześnico tego wujaszka. No, no, nawet powiedziała, że jak będziesz miał rehabilitację, na rehabilitację cię będzie wozić. Widzisz? Nie zostanie sam. Nie płacz, braciszku, to już jest, jeszcze wytrzymaj, Tadziu, jeszcze dzisiaj noc tutaj śpisz, jutro cię bierzemy do domu, wiesz? No.
Nie, zo- nie zostawimy cię.
Monsieur Tadeusz est arrivé en novembre deux mille vingt-trois sur un dossier d'admission. Il est, lui, il était admis dans un centre de rééducation. Et c'est le centre de rééducation qui nous l'a orienté. Parce qu'ici, on accueille des gens qui ont des, des pathologies plus ou moins invalidantes et qui, qui n'ont pas de ressources, en fait. Voilà.
Kocham Tadeusz.
Kochamy, kochamy.
Ben, il était, il était très affaibli, il avait du mal à se mobiliser, à marcher, il, il s'exprimait très très peu. En général, les gens, quand ils arrivent ici, ils ont, il y a toute une phase de création du lien de confiance. Et une fois qu'on est en confiance, alors ben, on peut commencer à travailler. Mais quand il est arrivé, il était, il, il se mobilisait difficilement.
Как настроение, Tadeusz?
Хуйня. Хуйня.
Все хорошо, все хорошо будет. Поедешь домой на родину.
Ben moi, je suis très heureuse pour Monsieur Tadeusz. Je, franchement, je me dis quelle, quelle histoire extraordinaire, euh, quelle vie, quelle... Euh, je suis très intriguée de savoir pourquoi est-ce qu'il a quitté sa famille. Bon, peut-être qu'il racontera ou il racontera pas, ça lui appartient. Mais voilà, je, je trouve ce monsieur a une histoire extraordinaire. Et bien, je lui souhaite d'être heureux, en tout cas, de, de, bah, de, de renouer avec sa famille et de, de, de vivre heureux. Parce que un A V C, c'est très douloureux et c'est pas facile, en fait. Il est handicapé, là. Il a besoin d'aide et de soutien.
Jedziemy. Jedziemy do domu. Jedziemy do domu, Tadziu. Dziękujemy bardzo. Trzymajcie się, zdrówka.
C'est le temps de l'amour, le temps des copains et de l'aventure. Quand le temps va et vient, on ne pense à rien malgré ses blessures. Car le temps de l'amour, c'est long et c'est court, ça dure toujours, on s'en souvient.
Towarzyszy mi to poczucie odpowiedzialności cały czas, ponieważ poznałam pana Tadeusza, wiem, w jakim stanie on jest. Kiedy pan przyjechał do Lyonu?
W dwa tysiące ósmym, ósmym.
W dwa tysiące ósmym roku, tak?
Voilà.
Pierwszy raz.
Voilà.
I pracował pan?
No.
Nie. E, był,
Fatigué, fatigué.
był pan bezdomnym?
Voilà, voilà.
Od razu. A w którym roku miał pan wypadek?
Dwa tysiące, no,
W dwa tysiące dziesiątym roku, tak?
voilà, voilà. No, this, allemand.
A Lamont?
Voilà.
W, e, w Niemczech?
Voilà.
Aha, w Niemczech pan jeszcze był.
Voilà, voilà.
To pan cały świat zwiedził.
<laughs>
Przede wszystkim całą Francję.
Voilà, voilà.
Nie chce pan zostać we Francji?
Nie, nie, nie.
Nie, absolutnie.
No, no.
Dlaczego, jak pan przyjechał do Francji, pan trafił na ulicę?
Ouais. Ouais.
Pan nie miał pracy, nie miał pan gdzie mieszkać i pan wyjechał tak po prostu?
Voilà. Voilà.
Tak?
No.
Czy komuś pan powiedział z rodziny, że był pan bezdomnym? Nikomu.
Ojcu też nie.
To są bardzo dobre emocje i wszyscy naprawdę bardzo się cieszą, że pan wraca.
Car le temps de l'amour, c'est long et c'est court, ça dure toujours, on s'en souvient, on s'en souvient, on s'en souvient.
Voila, wujek, voila.
To nie voila, tylko język polski już.
No i co, wujek? Masz rację.
Super! Chodź, Ameciu.
Ty mi nie wierzyłeś. Ty mi nie wierzyłeś.
Jedź pomału.
Otwierać.
Ja przejechałem czy najgorsze.
Wjeżdżaj, wujek.
Trzeba, trzeba podnieść, bo są takie hamulce.
Już, jedź, wujek, jedź.
Trzeba podnieść, bo to są hamulce.
Zaraz wyjedziesz, wujek, z powrotem.
Trzymać te drzwi.
Otwieraj, prosto tam.
Pomalutku.
Nie jest ważne.
O, idę do ciebie, witam się i witam cię w Polsce. Żeby ci tu było przy... O, <laughs> Albino, nie płacz. Masz dobrze teraz już. Nie płacz, nie.
Popatrzcie, widzisz, babciu, co miał w portfelu Jana Pawła drugiego.
No. Jak już już tu u nas jest, to już nie płacz, bo masz opiekę i wszystko masz. Powiedziała ta, że będzie się opiekować, to widzę, że opieka jest.
Chodźcie, dziadki.